Siemanko i witajcie, dzisiaj będzie grubo, bo S U sto Y. Tak jest, niszczyciel czołgów premium szóstego poziomu. Co ciekawe, był to, w sumie jest to mój pierwszy zarabiacz. Pamiętam, że po szkole pojechałem do sklepu, chyba Empik, i tam była wersja pudełkowa WOTA. Zakupiłem ją. Tam było trochę między innymi złota, było to pierwsze chyba złoto na moim koncie. E, no i za to złoto właśnie zakupiłem nowego niszczyciela szóstego poziomu. Była to jedyna zarabiaczka, a wcześniej taką zarabiaczką był czołg piątego tieru M cztery Sherman drzewkowy, na nim zarabiałem kredyty. Śmieszne czasy, jak teraz sobie o tym wszystkim przypomnę. S U sto Y jest bardzo wyjątkowy, ponieważ on na zwykłym pocisku strzela za czterysta czterdzieści, ale na złocie on ma mniejszą penetrację, bo sto siedemdziesiąt jeden, ale większe uszkodzenie na strzał, co jest w pewnym sensie ogromnym paradoksem, bo wszystkie czołgi funkcjonują zupełnie inaczej, czyli na tych tak zwanych goldowych pestkach mamy lepszą penetrację i takie same uszkodzenia. Tu mamy wyjątek. Ja pamiętam, jak grałem S U sto Y, to miałem sześć pocisków e, załadowanych i za bardzo z nich nie korzystałem. Też nie było wtedy intuicji, znaczy była, ale ona działa zupełnie inaczej. No w sumie to musiało być jedenaście lat temu, albo może nawet dwanaście. Coś takiego mi się kojarzy. Zobaczcie, tu jest Hellcat. On chyba oberwał. Na Hellku penetracja to sześćdziesiąt pięć, co może wystarczy na niektóre szóste tiery. Nie wiem, czy na Hellcata wystarczyło. Możliwe, ale już nie będę ryzykować. Nie będę w tym odcinku strzelać jakoś dużo z Golda. Przypomnę sobie z wielką przyjemnością stare czasy, jak kiedyś właśnie grałem tym niszczycielem. I uwaga, uwaga, czy Jackson się cofnie? No za... O, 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 o! Panzer cztery Schmalturm. Dostał za trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Teoretycznie te wszystkie strzały, jakie oddałem, to mogłem z Golda przebić, prawda? Nie wiem, czy K W dwa bym przebił na pewno, ale tutaj myślę, żeby to ładnie powchodziło. Dobra, dobijamy tego P Z cztery S. No i co? Pierwszy frag, pierwsza bitwa po takiej długiej przerwie. Uwaga, uwaga, czy ten P Z cztery S się wychyli? No, zapraszam ciebie, kolego. Coraz bliżej, coraz bliżej. I jest, moi drodzy, czterysta sześć. No i chyba to będzie na tyle w tej bitwie. tysiąc sześćset uszkodzeń. No tak, więcej już nie zrobię. Czasami ktoś mnie zapyta, bo jeżeli popatrzycie sobie na moje statystyki, to na S U sto Y mam rozegrane czterysta trzydzieści jeden bitew, no i nie mam żadnej odznaki biegłości, to właśnie dlatego, że wtedy tych odznak biegłości nie było i też na przykład nie mam w ogóle ulepszeń polowych pomimo tylu gier. Widać, że to pojazd starych czasów na moim koncie. Zagrajmy teraz kolejną bitwę. Mamy T pięćdziesiąt dwa, który pojedzie na lewą stronę. Ja też się tam wybiorę, bo może on podświetli e, jakieś niszczyciele. Tu jest dobra penetracja, dwieście prawie na zwykłych pociskach, sto dziewięćdziesiąt sześć. O, typek jest tam, więc super. Jesteśmy stodołą, więc tego kamuflażu jakiegoś bardzo mocnego nie posiadamy, ale myślę, że jeżeli light będzie wychylony i będziemy strzelać z takiej odległości, to wszystko dobrze wyjdzie, chociaż B Z może zone-shotować i Właśnie nam zone-shotowała naszego skauta. Szkoda, że on tak chciał wjechać od razu, bo moim zdaniem mógł to inaczej rozegrać, na przykład pasywnie w jakimś krzaku, albo tu gdzie ten I K V zjeżdża, ten I K V chyba zaświecił T dwadzieścia dziewięć, dzięki temu oddałem strzał za czterysta czterdzieści trzy i super początek dla mnie. Z tego co się orientuję, możecie mnie poprawić, albo montażysta, to można kupić Su sto Y za obligacje i bodajże za pięć tysięcy aż obligacji trzeba wydać na tego niszczyciela. Czy to się opłaca? Nie. Skoro za osiem tysięcy obligacji możecie kupić kilka innych czołgów ósmego poziomu, ja wiem, że to jakieś super czołgi nie są, natomiast różnica jest na tyle mała, że uważam, że nie warto, ponieważ na szóstych tierach premium, na siódmych tierach premium nie zarabiamy tyle samo co na ósemkach. Jest duża różnica pod tym względem i na dłuższą metę raczej będziecie żałować wyboru Su sto Y, ale jakby ktoś chciał taką zabawkę na odstresowanie, na niższe poziomy i dodatkowo coś pozarabiać, a nie jako główny zarabiacz, to Su sto Y nie jest raczej złym wyborem, chociaż no sami widzicie, że jest on bardzo, bardzo, bardzo specyficznym czołgiem i nie jest to uniwersalny pojazd, ale na tych szóstych tierach tymi uszkodzeniami może fajnie rozdawać karty. Ja wróciłem się na środek, bo tam już nie widziałem opcji dla siebie. Przy każdym wychyleniu Tygrys czy ktoś inny by mnie świecił. Wjechałem teraz w krzaki. Zastanawiam się, czy może Lorka, czy może Progetto, albo ktokolwiek gdzieś się pojawi. A jednak jest Is, proszę Państwa, Is. Skupiam to działo, strzelam czterysta pięćdziesiąt dwa pięknie. I nie jestem wykryty, to jest najważniejsze w tym wszystkim, bo dosyć łatwo potem można trafić w nas. Okej, jego już nie ma. Progetto wykryte. Szukamy kątów na proga. On jest w takiej kieszonce schowany. Celuję się może teraz w Lorkę, bo ona może zjeżdżać. Uuu, T dwadzieścia osiem jak szturmuje. A Lorka mi przejechała. I Progetto też akurat. I nie zdążę na T dwadzieścia osiem, ale potrójny fail. Mam w głowie coś takiego, że powinienem wracać na tą pozycję tutaj, w te krzaki. Ale tak się jeszcze zastanawiam, jednak dobra, podejmuję tą decyzję, żeby wycofać się. Muszę to zrobić bardzo, bardzo szybko. I mam nadzieję, że tutaj nikt mnie teraz nie przetnie, żadna lorka. Idziemy, jedziemy, tam V-ka jest T dwadzieścia osiem. Muszę być na mojej pozycji, bitwa przegrana. No, nie jestem w stanie tego wyciągnąć, nieważne jakim czołgiem grałbym. Ta V-ka chyba zatrzymała cały nasz wjazd. Niestety. Dobra, myślę, że ktoś tutaj będzie skracać. Lorka albo Progetto. Jest B Z, proszę państwa. Dobra, spróbuję dobić B Z. Uwaga, uwaga, dolna płyta. Aha. Już chciałem powiedzieć, że Su sto Y wyjaśnia Super O P B Z, ale <laughs> jednak role się odwróciły i tak to wyszło. Poważnie zastanawiam się, co zrobić na takiej mapie. Overlord i to jeszcze losowanie na ósme tiery, więc nie ma litości. I myślałem, że na tym odcinku coś może na tych niższych poziomach z alfą zdziałem cuda, ale nie. Trzeba tutaj zagrać pasywnie, w krzaczku, jak na niszczyciela przystało. Chyba ta pozycja i po prostu będziemy musieli czekać. Jestem tak duży i ta artyleria jeszcze jest w tej samej pozycji, że nie wiem do końca, jak się tu ustawić. A muszę być gotowy, bo będę mieć pewnie sekundę na oddanie strzału, może nawet pół. Jak przegapię moment, no to wtedy dalsze czekanie nas czeka. Oni dominują plażę. To może sugerować, że nie mają czołgów na tej flance w ogóle. Nikogo nie widzimy. Ja generalnie podjadę. Myślę nad właśnie zagraniem przy tym kamieniu. Rzecz jasna kamuflażu nie mam, ale raczej nikt tu mnie tak łatwo nie podświetli. I teraz te nasze niszczyciele, które są za mną, one też powinny się ruszyć. Na przykład przestawić się na plażę, podjechać tutaj, no bo no, tutaj nikogo nie ma, one nic nie zrobią. O, Swag pomyślał i K V też, super. Teraz będą oczywiście bardziej użyteczne. Pantera nikogo nie widzi na środku, a ja może jakoś będę mógł strzelić w Choppera? Cromwella? O, mnie wykrył pewnie, co? Nie wykrył mnie, okej. Dobra, podjadę sobie pod ten kamień. I stąd wceluję się w Forest Spirit. Tam może być też na przykład S U sto Y. W miarę dobra miejscowa. Zasłania nas w każdej chwili kamień tu z prawej strony. O, jest artyleria, ale schowana, nie dla mnie. Wystarczy, że nasze czołgi podjadą jakoś bliżej, zaświecą. Przejmiemy sobie kontrolę nad tą stroną i potem powinno się to dobrze ułożyć. Jest K W jeden S, ale no nie, ja się boję, że jak się wychylę zza krzaków, to będę widoczny. I jest S U sto Y. Skupiam to działo. Weszło czterysta dziewięć. Dobra, jest Forest Spirit. U mnie trzy sekundy, dwie, on jest pięknie wychylony. Aż korci zadawać hajka, ale nie będę mieć na to czasu nawet. Więc od razu strzelam, żeby go jak najszybciej obić. Jest na, na jeden strzał, więc to dobry znak, tylko że nasi są mocno obici już, niestety. Każdy na strzał też. O, Arta wyjaśniła, nie ma Forest Spirit. Więc teraz ja mogę na przykład popracować nad K W jeden S, tylko że on jest za budynkiem, jak widzicie. Nie jestem czołgiem, żeby teraz gdziekolwiek podjeżdżać, na przykład tutaj od lewej, coś takiego robić. Ja muszę po prostu czekać na mój moment. To jest minus grania niszczycielami. Nie mogę też jakoś się wychylić na M sześć, bo jak ja się wychylę na M sześć, to drugi Forest jest pewnie tutaj, jakieś A T siedem, K W jeden S. Zanim ja się schowam po tym strzale, celuję też przed strzałem, dawno mi się żarówka zapali i będę w garażu, obstawiam. A tak to Liczę na to K W jeden S, że... Okej, Forest ma spota, czy Su, przepraszam. Teraz mogę trochę podjechać, bo wiem dokładnie, gdzie są te czołgi i one też muszą być pochowane, no bo są zaświecone. I Forest właśnie strzelił do Pantery. Zobaczymy, czy ja będę wykryty. Chyba jeszcze nie. A T siedem w ogóle gra pasywnie w krzaku. Tylko że jak ja strzelę, jak wam mówiłem wcześniej, dostanę spod... O, może A T siedem mnie nie zaświeci, bo jest ogłuszone. Jeszcze przez trzy sekundy. Więc strzelam, cofam, zobaczymy. Oj, oj, oj. Udało się, udało się cofnąć. A też to bardzo interesujące, że ja zaświeciłem to A T siedem. Mniej więcej teraz zniknąłem ze spota. A T siedem powinno paść. Celuję K W jeden S. Zobaczcie, jak to długo skupia działo. K W jeden S jest schowane za czymś, ale nie wiem za czym. Szukam. O, o, jest bicie, super. Wchodzi, cofka. No i cały czas jestem wykryty. Nikt jeszcze nie rozwalił tego A T siedem, a to on najprawdopodobniej mi świeci. K W jeden S na jeden strzał, no ktoś musi go dobić, super. Teraz pora na... Ja załaduję H E K na S U. W ogóle mam flashbacki, chyba odcinek z Gonzalo, jeżeli oglądaliście, to S U było w-, dokładnie w tym samym miejscu. Marzyłem o H E K w nim, podpaliłem się, podjechałem na blisko i zginąłem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale taki mam teraz flashback. Nie będę strzelać. O, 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 o. Mamy to. pięćset pięćdziesiąt. Pięknie. Rewelacja. I zdążyłem się cofnąć. Dobra, ja zniknąłem ze spota. Nie ma na nic innego czasu. Trzeba podjeżdżać. To jest końcówka bitwy. Jedziemy. Wow, ja teraz zorientowałem się, że ja tutaj mam kamuflaż, ale byłem taką cebulą, że dałem kamuflaż tylko na letnie mapy, a nie dałem kamuflażu na mapy pustynne i zimowe. I teraz jestem bez pomalowania. Lotnisko, mapa dla niszczyciela może być nawet całkiem, całkiem. Dojadę sobie tutaj i wceluję się najpierw na linię B C, może gdzieś tu będzie ktoś przejeżdżać, tylko pytanie, czy K W jeden S zaświeci. Jest Sherman. Wow! Nie wiem jakim cudem, to zwykły przeciwpancerny, nie złoty. Za czterysta siedemdziesiąt jeden dobiłem tego <laughs> Shermana. Wow, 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 tego się nie spodziewałem. No dobra, to może podjeżdżam od lewej strony. Nasze K W jeden i Panzer cztery S tak szybko zdobywają mapę jak na lotnisko. To jest zaskakujące. Pewnie zaświecą S T R V-a, bo ten S T R V powinien do nich strzelać i ja chciałbym się w niego wcelować właśnie, żeby im pomóc. Natomiast o, jest bicie. Myślę, że ten S T R V zaraz znowu nam się pokaże na celowniku. To jest raczej kwestia czasu i trzeba być na to gotowym i przygotowanym. Nie trafiłem. Mogłem bardziej do lewej wycelować, przyznaję się. Przyznaję się, że mogłem do lewej wycelować, ale myślę, że tu będzie jeszcze okazja.
Na ślepo daję, na ślepo. Nie weszło. Kurczę, i akurat się zaświecił. To jest najbardziej irytująca rzecz, jak strzelacie na ślepo i potem gość dostaje spota, nie? Dobra. Jeszcze jedna szansa. Do trzech razy sztuka się mówi chyba. Tak jest. Mamy to. Weszło. pięć do zera w ogóle. Co to są za bitwy? W takich bitwach S U sto Y no nie pójdzie wam <laughs> najlepiej. Trzeba teraz jechać na ślepo przed siebie. Nawet nie wiem, czy ja do kogokolwiek dojadę. Nie mam czasu zatrzymywać się na ten strzał. O. Zobaczcie, że już padł. Yy, czy ktoś może być z lewej strony? Leopard z lewej strony? Wątpię. Elka tu, wszystko tu. Leopard jest tam. <laughs> I co ja tutaj mogłem zrobić, widzowie? No nic, chyba zagrać kolejną bitwę. A tak chciałem w ostatniej bitwie coś postrzelać z tego golda. Jakiś taki potężniejszy strzał oddać pod odcinek, żeby było. Załadowałem na Leoparda, ale nie wiem, czy gdziekolwiek będę mógł go strzelić. Czekam na Leoparda, to jest moja ostatnia okazja. Szansa. O, bardziej. Tylko że on musi się na przykład cofnąć. O, wieża. Weszło ze złota. pięćset dwadzieścia jeden. Trochę mi to uratowało bitwę. No i w sumie to tyle. Dziękuję wam za odcinek. Takie stare czasy mi się przypomniały. Trzymajcie się. To elo.